W tym filmie w zaledwie kilka minut dowiesz się, na czym polega gra karciana Shards of Infinity od wydawnictwa Stoneblade Entertainment. A na końcu tego filmu podzielę się moimi wrażeniami po kilku rozgrywkach dwuosobowych. Autorami tej gry są Gary Arant oraz Justin Gary, znani z bardzo mocno kombogennej gry Ascension. A polską edycję Shards of Infinity wraz od razu z dodatkiem Relikty Przyszłości przygotowało nam wydawnictwo Portal Games, od którego otrzymałem ten egzemplarz. Zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków, krótkie intro i zaczynamy. W grze Shards of Infinity gracze rywalizują o osiągnięcie biegłości w posługiwaniu się tytułowymi odłamkami, czyli niewielkimi fragmentami broni o nieograniczonej mocy. Musisz albo jako pierwszy opanować ten potężny artefakt, albo zniszczyć każdego, kto taki posiada, zanim będzie za późno. W tym zgrabnym pudle znajdziemy instrukcję, 4 plansze postaci. Każda z takich postaci posiada swój licznik zdrowia oraz licznik biegłości oraz swoją umiejętność, która każda postać ma taką samą, ale zmienia to dodatek Relikty Przyszłości zawarty w tym pudle. 88 kart centralnych są to karty z czarną ramką, talia kart początkowych z białą ramką, są tutaj 4 talie złożone z 10 kart początkowych, zawierające miotacz, kryształy, tytułowy odłamek nieskończoności oraz reaktor odłamka. 32 karty z dodatku Relikty Przyszłości, 24 karty centralne z czarną ramką oraz 8 kart reliktów z szarą ramką. A jak odróżnić karty z dodatku? W lewym dolnym rogu posiadają nadrukowany taki symbol. Jest to gra karciana z mechaniką budowania talii oraz zarządzania ręką, tematyka fantasy oraz science fiction. Jeżeli znacie stare Realms oraz Hero Realms, a wierzę, że tak, to znajdziecie tutaj bardzo dużo podobieństw, co oczywiście ułatwi wam wejście w ten tytuł. Tura składa się z trzech faz: faza zagrywania, faza ataku oraz faza zakończenia. Podczas fazy zagrywania możemy wykonywać następujące akcje w dowolnej kolejności. Możemy zagrać kartę z ręki, aby uzyskać klejnot, moc, leczenie albo biegłość. Mogę rekrutować dowolną liczbę kart z rynku, tylko muszę opłacić ich koszt, który jest w prawym górnym rogu. Chcąc zakupić nowicjuszkę porządku, muszę ją opłacić jednym kryształem. I obie karty idą na stos kart odrzuconych. Możemy rekrutować dowolną liczbę najemników z rynku, wystarczy opłacić ich koszt. Karta jest oznaczona jako najemnik. Po opłaceniu jej kosztu od razu wchodzi do naszej strefy zagrywania, dzięki czemu możemy ją jeszcze wykorzystać w tej samej turze. Możemy wyczerpać bohatera, aby uzyskać jego efekty. Przy wyczerpaniu generała zyskujemy 3 kryształy. Raz na turę możemy wykorzystać zdolność skupienia naszej postaci, czyli wydajemy jeden klejnot, aby zyskać jeden biegłości. Użyj mocy do niszczenia bohaterów przeciwnika. Faza ataku. Przydziel pozostałe punkty mocy postaci przeciwnika.
Jeżeli gracz, którego postać jest atakowana, ma na ręce kartę z tarczą, może z tej karty teraz skorzystać i w tym wypadku ochronić swoją postać od 5 obrażeń. Nie możemy w ten sposób bronić kart bohaterów. Faza zakończenia. Tutaj już musimy trzymać się konkretnej kolejności. Umieść każdego sojusznika ze swojej strefy zagrywania na stosie kart odrzuconych. Każdego najemnika, którego zagraliśmy bez rekrutacji, umieszczamy na spodzie talii centralnej. Odświeżamy naszych bohaterów i zostają w naszym polu zagrywania. Wszystkie niezagrane karty z ręki umieszczamy na stosie kart odrzuconych. Oraz dobieramy 5 kart na rękę z naszej talii osobistej. Shards of Infinity posiada różne warianty gry. Nie musimy grać tylko 1 na 1, ale możemy zagrać 2 na 2, wariant dla trzech graczy zwany Krwawą Jatką, czy też tryb Nemesis, czyli wyzwanie dla jednego gracza. Dodatek Relikty Przyszłości wprowadza poza nowymi kartami z rynku centralnego oczywiście jeszcze relikty. Relikty są nowym rodzajem silnych kart przypisanych każdej z czterech postaci. Możemy je za darmo zrekrutować, kiedy nasza postać uzyska biegłość 10. Wtedy z dwóch kart przypisanych do tej postaci wybieramy jedną, a drugą kartę odrzucamy z rozgrywki, dlatego wybierzcie mądrze. Gracz zostaje wyeliminowany, kiedy jego punkty życia postaci spadną do zera. W tym momencie gracz, którego postać ma więcej punktów zdrowia niż 0, zostaje ogłoszony zwycięzcą. Jak już wspomniałem, w grę zagrałem kilka partii dwuosobowych i jestem pod wrażeniem, że niby to samo, a jednak troszeczkę inaczej. Te same mechanizmy znane z Hero Realms, Star Realms czy innych deckbuilderów usprawnione ciekawymi rozwiązaniami. Jak na przykład najemnicy, którzy od razu wchodzą do akcji, przez co nie dość, że można zaskoczyć przeciwnika, to jeszcze robią miejsce na rynku na nowe karty. A musicie przyznać, że na przykład w Star Realms rynek czasami lubi się po prostu zapchać słabymi kartami. Do tego postaci zbierające punkty mocy, aktywujące nowe moce kart. I po prostu moim zdaniem gra jest warta polecenia, nawet jak posiadacie inne gry działające podobnie. Jak na moje to po pierwszej zapoznawczej partii od razu dołączcie dodatek do gry, dzięki czemu wasze postacie już nie będą takie bezbarwne i wszystkie robiące to samo. A dodamy tej grze szczyptę asymetryczności. Dajcie znać w komentarzu, czy Shards of Infinity trafi do waszej kolekcji. A jeżeli nie, to dlaczego? Jeżeli ten film się tobie podobał, zostaw polubienie oraz komentarz dla YouTube'owego algorytmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.